Panie komendancie, panie prezesie, panie wojewodo, panie przewodniczący, pani burmistrz, panie starosto, wszyscy, szanowni państwo samorządowcy, druhny, druhowie strażacy, mieszkańcy gminy Brzeszcze. Szanowni państwo, bardzo dziękuję za możliwość uczestniczenia w dzisiejszej uroczystości. To jest dla mnie wielkie wyróżnienie. Wiadomo, że jestem stąd i tutaj również zaczynałam swoją przygodę ze strażą, Ochotniczą Strażą Pożarną. Nie tak daleko stąd, pamiętam, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy byłam świeżo upieczonym samorządowcem, musiałam razem z druhami strażakami stanąć na wałach na Sole i broniliśmy wtedy Wilczkowic, niedaleko stąd położonej po sąsiedzku miejscowości, ale również i tutaj tego miejsca, w którym jesteśmy, Skidzinia. Nie miałam wówczas praktycznie zielonego pojęcia o tym, na czym polega bycie druhem strażakiem, ani jakie to jest wyzwanie, ani też niewiele wiedziałam na temat powodzi i tego, co trzeba zrobić, żeby uratować miejscowość przed wodą, dużą wodą wówczas. I to dzięki druhom strażakom wtedy po raz pierwszy miałam okazję zobaczyć na własne oczy i uczestniczyć w akcji, która uratowała, nie boję się tego dzisiaj powiedzieć, mienie mieszkańców naszej gminy, życie i zdrowie. Ale to była zaledwie, dla mnie wówczas, pamiętam ją, bo pierwsza akcja, ale zaledwie jedna z wielu, które później mogłam obserwować, będąc już, pracując, współpracując razem z wami. I serdecznie za to dziękuję, bo to jest wielka nauka, która do dzisiaj pozostała i muszę powiedzieć, że jestem cały czas pod wrażeniem i pełna podziwu tego, jak sprawnie druhowie strażacy prowadzą tego typu akcje. Ale też trzeba powiedzieć dzisiaj, iż Dzień Świętego Floriana, czwartego maja, to jest święto szczególne, to jest święto specjalne. Święto szczególne i specjalne, bo jest świętem szczególnych ludzi. Ludzi, którzy właśnie zawsze, bez względu na to, jaki to jest czas, jaka jest pora, są gotowi nieść pomoc innym. Zawsze są na służbie. Cieszycie się największym szacunkiem społecznym, zasłużonym, ale też to jasno pokazuje, że właśnie strażak, druhowie strażacy, strażacy ochotnicy i strażacy zawodowi są przez wszystkich szanowani, bo wiedzą wszyscy, że zawsze mogą na was liczyć. Nigdy nie odmawiacie pomocy, zawsze jesteście wtedy, kiedy jest najtrudniej.
Czy to powódź, czy to katastrofa budowlana, czy katastrofa drogowa, pożar, zawsze pierwsi są strażacy. Niosą pomoc, ratują życie, ratują dobytek. Ta piękna tradycja przekazywana w wielu rodzinach z ojca na syna, z pokolenia na pokolenie jest dowodem na to, że właśnie zawód strażaka jest nie tylko ceniony i szanowany przez ludzi, ale właśnie przez tych, którzy go wykonują, jest otaczany wielkim kultem i ludzie, którzy wykonują ten zawód, przekazując go na następne pokolenia, ucząc młodych ludzi te, tej służby, która polega właśnie na ratowaniu innych, robią to i czynią to z głębi serca. Dzisiaj dziękujemy, cieszymy się, dziękujemy wam za to, że jesteście, za waszą pomoc, za to, że zawsze można na was liczyć. Dzisiaj trzeba o tym mówić bardzo głośno, pokazywać strażaków, cieszyć się razem z wami świętem, ale też przecież wiemy, że nawet świętując, nawet będąc dzisiaj tutaj w tej, na tej uroczystości, jeżeli zdarzyłoby się jakieś nieszczęście, jakiś wypadek, wy będziecie pierwszymi, którzy do niego pojadą. I na tym właśnie polega ta służba. Służba, która streszcza się w pięknym credo, które tak często pojawia się na sztandarach, na uroczystościach strażackich, o którym bardzo często właśnie przypominacie. Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. To jest zawołanie, w którym bardzo proste, bardzo krótkie, w którym streszcza się właśnie cała służba strażacka. Chcę dzisiaj bardzo serdecznie podziękować wszystkim druhom strażakom, strażakom zawodowym, strażakom ochotnikom w całej Polsce za służbę, za waszą gotowość do niesienia pomocy zawsze, wtedy kiedy inni jej potrzebują, za waszą gotowość do tego, by w trudnych chwilach być pierwszymi tam, gdzie ludzie potrzebują pomocy, za wasze wielkie serce. Serdecznie wam za to dziękuję, gratuluję osiągnięć i przede wszystkim życzę tego, byście jak najrzadziej musieli wyjeżdżać do akcji, ale by zawsze z tej akcji wracać do domu całą i zdrową. Składam te życzenia również na ręce waszych rodzin, które znoszą z cierpliwością waszą służbę, towarzyszą wam, kibicują wam w tym i was wspierają. I to jest niezwykle istotne. Im również należą się podziękowania, bo jest to służba trudna, wymagająca, ale nie wyobrażamy sobie, aby nawet w najmniejszej miejscowości nie było strażaków, którzy zawsze gotowi są nieść pomoc. Wszystkiego dobrego. Niech święty Florian otacza was swoją opieką. Dziękuję bardzo.